Cześć! Ja jestem MrEdzio, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Przygody z Sześcianem. To już jest trzeci odcinek. Jak widzicie po moim EQ po prostu jest taki już trochę rozwinąłem swoją postać. Znaczy postać, jak gadam, jakbym w Skyrim grał, tak. Gdzie ja jestem? Tak, jestem... Tam jest mój dom. A tutaj jest cave'ik. I tego teraz śledzimy. Ja tutaj tylko ogólnie trochę... A no właśnie, owce znalazłem. Tam nawet słyszeliście. Okej, schodzimy i tak, mam 38 węgla i 12 sztuk żelaza, ała. Ups, przepraszam za lagi i się... Ups, ups, o żelazo. Nie! No to idzie. Okej. Patyczki, patyczki. Dobra, to nam tego wystarczy. Dobra, możemy iść. Fuck! Fuck! Umieraj! I czemu mam takie lagi? W ogóle jak poprawić takie lagi właśnie w grze? Możecie pisać, bo możecie, znaczy proszę was, piszcie, bo to jest dla mnie, przyda mi się to po prostu. No dzięki, jedno rude żelazo, kobel też na razie. No ile ich jest? OMG! A, nie. Nie. Ła! A, nie! Zajebiście. Spoko. Dobrze jest. A, dead. No nie, czemu taki lag? Nie, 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 nie. Przepraszam was za lagi, naprawdę przepraszam. W ogóle nie jestem przygotowany do tej wyprawy. Tak w głąb nie będę wchodził. To jasne. Teraz ten creeper mi tutaj gdzieś wyskoczy. Wiedziałem! Co? Jaki kamper? Żeby się nie boi. Masz zeza, nie?
No ale to dobra, bo to jest. Umieraj. A te krypto co? Kampisz. Tak wiem, nie umiem walczyć z creeperami. A z nimi chcę sobie Wow. Tak, wow. No! Zajebiście. Gdzie się zrespiłem? Oh my god. Czemu mam innego respa? I czemu mam tylko 2 FPS-y? Dobra. Przepraszam was, to miał być dłuższy odcinek. Ale jest teraz krótki, bo widzicie, nieszczęsny koniec. Dobra, na razie. Cześć. W ogóle komentujcie, subskrybujcie, no i oceniajcie. Na razie. Jeszcze tam creepera widzę. No dobra, cześć.